Zabrakło nam głowy. Po raz kolejny zagrałyśmy z Lublinem bardzo źle. Były fragmenty dobrej gry, ale to jest za mało. My po prostu same nie potrafimy sobie z sobą poradzić na boisku, a co dopiero z przeciwniczkami. Dlatego na pewno tutaj bardzo duże znaczenie odgrywała nasza głowa. Zagrałyśmy kolejny mecz źle, głupio. I tak naprawdę, no co mogę powiedzieć? Musimy na początku walczyć z własną głupotą.
No nie wyszło przez 3/4 meczu. Myślę, że za późno rozpoczęliśmy pogoń za wynikiem, bo SPR gaz w oczach z minuty na minutę i chyba jednak za późno włączyliśmy ten piąty bieg przysłowiowy. Mam nadzieję, że większość zespołu wierzy też w to, że można tu jeszcze wrócić i zdobyć to najwyższe trofeum.